Siemano widzowie, z tej strony Max I Gry. Dzisiaj sobie jest wyjątkowy odcinek, ponieważ jest to specjal na 100 subskrypcji. Miał to być trochę inny specjal, ale wyszedł jaki wyszedł, bo mi coś OBS się zepsuł z Minecraftem dalej. Próbowałem wszystkiego, co tam pisaliście pod filmem, to testowałem, no ale nic z tego nie wyszło i nic się nie udało. I dlatego no nie wiem co dlatego no. W sumie to tyle, nic się nie działo i no i na razie dlatego jest taki tutaj z mojego kiedyś survivalu z kolegami filmik, no i zapraszam do oglądania. Dobra, musimy na początku powiedzieć o tym, no. Dziękuję wam znowu za 100 subskrypcji. W ostatnim odcinku mówiłem, że jeszcze niewiele brakuje, że przez chwilę było.
Nederyt. O, tu jest, zobacz, chodź.
Potem odchodziliście, potem znowu było. Więc wam bardzo dziękuję, ponieważ to jest jak dla mnie duże osiągnięcie. Na specjal mam zorganizowany na pewno tak. W wakacje gdzieś będzie nowa fajna seria survival. Jeszcze nie wiem jaka, ale zobaczycie jeszcze, nie? Na pewno jeszcze zorganizuję jakieś eventy dla was na serwerze Discord. Bo wszystko stamtąd, czasem biorę widzów do odcinków i w ogóle, więc możecie wbić na serwer Discord. No i co no? No i jakbyście słyszeli te dźwięki w tle tam, te moje gadanie i tak dalej, to z tego właśnie z tego survivalu wtedy, tutaj, co widzicie na ekranie. W tym odcinku będziemy sobie jeszcze testowali w ogóle piosenki, które mi podesłaliście na Discordzie, ale to za chwilę. Dobra, słuchajcie, jestem już na Discordzie, mam piosenki. Pierwsza z tych piosenek, tutaj każdy mógł jakby wysłać maksymalnie 3 piosenki. Dobra, więc pierwsza piosenka Undertale OST Fallen Down. Coś tam chyba kojarzę, ale nie wiem. O, no wiem, ja filmik nagrywam akurat. O nie, to ta piosenka! O nie, ja ją znam, ona mi się kojarzy, że jest taka trochę creepy czy coś. W sensie nie creepy, ale do takich odcinków. O nie, ja to znam. Kurczę, lagi mam, co jest? W sumie bym się nie zdziwił, bo ja mam tego tyle powłączane, że tutaj mi się aż zacięło. No więc znam tą piosenkę, tak powiem. Dobra. Czas na kolejną piosenkę. No co się dzieje z tym Discordem mi dzisiaj? Coś tam, nie wiem, nie umiem czytać po rosyjsku. Ale coś mogę, może się domyśląc to. Okej, ja już wiem, co to jest. Ja już wiem, co to jest. Okej, ja już wiem, co to jest. To jest takie dy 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 Jezus, lagi! 505 od Arctic Monkey i 100 Pik. Co tego ja nie kojarzę akurat. Poprzednie kojarzyłem, a tej nie kojarzę. Wiadomo, że każdy kocha Prince Polo. Już sobie z innej beczki piję kolę z lodem. Pyszna. Barca górą! Nie wiem, nie znam tego. Co to ma być? Brzmi na fajną piosenkę. Bo widzowie macie różny gust, cokolwiek po tych pierwszych tak widzę. Ale zimna ta kola. Dobra, coś tu się potem dzieje w piosence? Nie, chyba nie. Chyba to po prostu taka piosenka, okej. Kolejna pioseneczka XD do tej piosenki. Dobra, zobaczę, co to jest za piosenka. Nie, dobra, ja wychodzę. Nie, dobra, nie, kończę ten odcinek. Do widzenia, żegnam. Mam jeszcze pytanie, dlaczego obok tej piosenki mam tutaj same shorty i wszystko z tym. Tu jest Rick Astley, tu jest kurczę Rick, tu jest on, ten Rick Astley, Rick Rolls, tu jest on też, nie wiem, tu jest, tu jest, tu jest, Boże, za dużo i tu jest. Lecimy dalej. Desolate. Ja to znam, o Boże, co ja robię ze swoim życiem, odsłuchując tej piosenki. Ja to znam. Ja to znam. Ja to znam. Ja nawet nie wiem, dlaczego ja to mam w polubionych, bo to jest taka piosenka, to jest największa piosenka z jakimś basem czy czymś, kurczę. Teraz jest jeszcze luzik w porównaniu do tego, co będzie za chwilę. W tej piosence, w refrenie. Strasznie lodowata ta kola z innej beczki jest. Ciekawe gusty muzyczne. Co ja robię ze swoim życiem, słuchając takiej piosenki? Dobra, koniec, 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 koniec. Kolejne. Pan Paweł jest wysoko, Dawid Podsiadło, nie ma fal, parodia. Od Rosoła. Okej. Coś kojarzę z mema, ale nie wiem. Do tego utworu nie będzie teledysku, okej, bo nie umiemy. Niech to będzie hołd dla wskrzeszonej legendy, bla, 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 nie zdążę.
Proszę Państwa, no pan Paweł będzie skakał.
Pan Paweł będzie skakał. Kolejne. Robert Makłowicz! Miętowa herbata. Jest i Robert Makłowicz. To musi być coś dobrego. A jak nie, to się zasmucę. Co to jest? Nie znam tego.
Słodka jak jasny gwint. Miętowa herbata z moczu mego brata nada daniu ostrości.
Aha. Robert Makłowicz.
Posiekana paszcza z wszystkich ludzi z miasta to jest sposób na mdłości.
Sorry, mówiłem, że będę bekał. <laughs> Przez przypadek.
Dźwig.
Dźwig.
Prześcieradła w tej chwili posiekane dokłada.
Co?
Będzie się dusił mój kolega Adam. Po kilku minutach Adam już gryzie piach w północnej Afryce.
Co? Co? Co?
To jest awokado na talerzu w moździerzu, suszony, zmiażdżony, z dorozą tam łupieżu i czegoś, co nada daniu ostrości.
To jest człowiek. Łupieżu. Boże, co to jest? Muzyka.
Trzymając talerz nad głową, dostaniecie w ryj podkową.
Okej. Ciekawe, co tu jest? Lil TK Ransom Lyric, Lyric, Lyric.
I got black, I got white, what you want? Hop outside a ghost and hop up in a Phantom. I know I'm about to blow, oh, oh, I ain't dumb. They try to take my flow, I take their ass for ransom. I know that I'm gone. They see me blowing up, now they say they want some. I got two twin Glocks, turn you to a dancer. I see two twin eyes, leave 'em on a banner. And I got two thick thighs, wanna link the I got red, I got blue, what you want? The Chanel Balenciaga.
Okej, taka spoko piosenka. Bebe no, two left, right, left, right, left, right, go. XD.
Baby, no money, got money, I'm a paradox. Three scoop creatine, steam room, three bathhouse giving me triceratops.
Wow, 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 wow.
Three short kings in the squad like Eric. I'ma take your chick like a thief in the night.
Widzę, że tutaj rapy.
You are from this is circle of life. I'ma top my shit, in the line.
Spoko.
Yeah, I'm BB and eight, but that's on a truck.
Fajny bicik ma taki.
One to the kidney, two to the dome. That's left, right, left, right, left, right, go. Got a roadie for the brunch and
Yo! Kolejne. Krzyczę głośno hardstyle bass boosted.
Boże, co to jest? Jestem zdziwiony, że YouTube tego nie zablokował. Przez taką dużą ilość Okej, dobra, nieważne już. Borderline, co to jest? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Co wy za gusty muzyczne macie naprawdę? A to co to jest? Jakieś borderline, tyle wiem. Okej. Fajny basik ma. Fajny bicik, sorry, bicik. Fajny beat. No i kolejna chyba ostatnia, nie, jeszcze potem zobaczę, jakie kiedyś wysyłali, żeby nie było, <laughs> żeby nie było, że tylko ten elektryczne gitary dzieci wybiegły wesoło ze szkoły, zapaliły papierosy, wyciągnęły flaszki, to to. Tak, to to, jej. Jakiś Hot Trap Remix? Już widzę, że inaczej trochę. Na ławeczce krzyczą do siebie. Chyba źle w głowie to ma ten, co to stworzył, w sensie Hot Trap Remix, jakieś takie... No bo mówi, no. Wiem, wiem, wszyscy my mamy źle w głowach. Cała ludzkość ma źle w głowie. Dobra, więc teraz czas na piosenki z kiedyś. Bum szakalaka od rosołu. Ja się boję, czemu to jest McDonald's Arabia? Co to jest? Co to jest? Co to ma być? Co to ma być? Co? Dobra, nie, ja serio, kończę ten odcinek i dobra, nie. Co to jest? Podróbka. AC Hot Bugatti. I woke up in my new Bugatti. Oryginał, podróbka. Jezus Maria, jakie to jest głośne. To jest takie głośne, że mi zaraz komputer wysadzi. Oryginał.
Boże święty, dobra. Dobra, no więc słuchajcie, no dziękuję wam za ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Piszcie, czy chcecie takich więcej z testowania muzyk i w ogóle jakie odcinki chcecie. Zapraszam was do pisania w komentarzach, ponieważ jest mi bardzo miło, gdy piszecie. Pod ostatnim odcinkiem zostawiliście dużo komentarzy, za co bardzo dziękuję i no na wszystkie odpowiedziałem tak naprawdę. Tutaj jak widać, a no niektóre nie, bo nie trzeba było odpowiadać. No i co no. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia kiedyś.
Nederyt. O, tu jest, zobacz, chodź.